Możecie dostać walizkę pieniędzy, jeśli zrobicie dla mnie dubajską czekoladę. Każdy będzie miał na to inny budżet. Alex zrobi czekoladę za jednego dolara. Nie ma zbyt wielu składników, jak widzicie. Jane będzie gotować za sto dolarów. Ma już znacznie większy wybór składników. A Max zrobi czekoladę za tysiąc dolarów. Jego zestaw produktów robi wrażenie. Jeśli wszyscy są gotowi, no to zaczynamy!
Świetny pomysł! Bierzemy czekoladę. Układamy tabliczki w foremce. W ten sposób. O tak. A teraz roztapiamy je suszarką do włosów. O, taką. Musimy je doprowadzić do stanu płynnego. Doskonale. Właśnie o to mi chodziło. Ha! Alex, łap.
O, suszarka też może mi się przydać. Roztopię nią moją różową czekoladę. Wow, to było szybkie. O!
Macie jakieś tanie czekolady? Moje są o wiele lepsze. Ta foremka jest za mała, dlatego użyję tej ogromnej. Napełnię ją czekoladą z fontanny. To może mi się przydać. Skoro Max ją wyrzucił, to mogę jej użyć. Biorę płynną czekoladę i wlewam ją do foremki. Równomiernie. O, tak. A teraz muszę wszystko zamrozić. Pożyczę spray od Jane. O, co ty robisz? To nie fair, to jest moje. Dobrze, kontynuuję robienie czekolady. Bierzemy specjalną pastę do czekolady dubajskiej. Są tutaj pistacje i pyszne ciasto kataifi. Mmm, to już wygląda pysznie. A teraz dajemy sporo czekolady na górę i równiutko rozsmarowujemy. Pięknie! A ja do nadzienia użyję różowej nutelli. Dam jej całkiem sporo. Wystarczy? Teraz ponownie poleję wszystko warstwą czekolady. O, a ja mam kolejny pomysł. Zrobię watę cukrową. Mam do tego specjalne urządzenie. Biorę cukier i wsypuję go do środka. Następnie powoli owijam go dookoła patyczka. To działa! Nikt mi nie powiedział, jak powinienem użyć cukru. Więc zrobiłem watę cukrową i użyję jej do nadzienia w czekoladzie. Ale dobra, o tak. A na górę kładziemy tabliczkę czekolady. I gotowe! A ja potrzebuję złota, zetrę je na czekoladę. Użyję do tego maszynki do mięsa.
Och, tylko spójrzcie, sypie się złoty pyłek. Cudownie posypię nim czekoladę. Zachwycające. Szef już tu jest. Spróbuj naszych czekolad.
Mmm, szybko sobie poradziliście. Zacznijmy od Maxa. Jak mam to ugryźć?
Przełamię.
O, nadzienie z Nutelli. Fajny pomysł. To jest pyszne. Max, doskonale wykonałeś zadanie. A co zrobili twoi koledzy?
Ja też mam pyszną czekoladę, proszę spróbować.
Oczywiście, wygląda apetycznie. Próbuję? Mmm, pyszne nadzienie pistacjowe. Klasyczna czekolada dubajska. A co Alex zrobił za dolara? Łamiemy? O, w środku jest wata cukrowa. Mmm, jakie to jest dobre. Alex, udało ci się. Trzymaj swoją nagrodę. Nie mogę uwierzyć własnym oczom. Wygrałem! Ha! Cieszycie się? Nie podzielę się z wami. Teraz Jane gotuje za dolara. Nie ma zbyt wielu składników, ale na pewno coś jej z tego wyjdzie. Max będzie gotować za sto dolarów. Tutaj składniki są już lepsze. A Alex gotuje teraz za tysiąc dolarów. Wspaniale! Pokażę wam, co musicie zrobić. Uwaga! Koktajl mleczny! Już czekam.
Mam jedną truskawkę. Dobrze, zgniotę ją widelcem. O, tak. W porządku. A teraz przełożę do kubeczka. Wleję mleko. Ach, to wcale nie wygląda apetycznie. Trudno.
<laughs> Jane, twój koktajl jest taki tani.
Pozwól, że pokażę ci, jak zrobić naprawdę pyszny koktajl. Wkładam truskawki do blendera, zalewam mlekiem, teraz go włączam i wszystko mieszam. Świetnie. Chcę zrobić koktajle z różnych owoców, więc użyję truskawek, winogron i borówek. Następnie udekoruję wszystko bitą śmietaną i posypię na górze kolorową posypką. Do każdej szklaneczki włożę słomkę. Tak, żeby szef z łatwością mógł się napić każdego koktajlu. A wy możecie o takich pomarzyć. Jak fajnie! Masz trzy koktajle. To zwiększa jego szanse na wygraną. A ja mam tu jakieś resztki papieru toaletowego. Zrobię z nich słomkę. Och, jestem nawet zadowolona ze swojej pracy.
A ja potrzebuję lodów, są takie pyszne.
Przekładam je do dużej szklanki i podgrzewam suszarką do włosów, żeby lody się rozpuściły. To będzie mój koktajl.
Super. Teraz dekorujemy go bitą śmietaną i dodajemy różne smakołyki, ciasteczka, czekoladki. Chcę zrobić prawdziwą koronę ze słodyczy. Jeszcze kilka sekund i voila! Wyszło pięknie i smacznie. Szef już idzie.
Co udało wam się zrobić? Brawo! Wow! Max, masz aż trzy koktajle. Mmm, pyszny, drugi świetny i trzeci też nie jest zły. Cudownie.
Dzięki, szefie!
Teraz kolej na Jane. Co tam masz? Och, to nie wygląda dobrze. Czy to papier? Nie mam ochoty tego próbować, Jane.
Musisz, szefie! To jest pyszne!
No dobrze, skoro nalegasz. Oj!
Szefie! Co to było?
Zobaczmy, co ma Alex. Mmm, ciasteczka, inne smakołyki. Wspaniale. Och, co za pyszności. Spróbujmy koktajlu. Mmm, jest fantastyczny. Alex, gratuluję zwycięstwa.
Co? Serio?
Tak, to moje drugie zwycięstwo. Nie bądźcie zazdrośni.
Co?
O nie, mam składniki za jednego dolara, to nie fair. A ja mam za sto dolarów. Nieźle. Tutaj jest wszystko, czego potrzebuję.
A ja mam składniki za tysiąc dolarów. Wow, po raz pierwszy widzę tak wiele różnych produktów.
Och, miałem ogłosić ostatnie zadanie, ale zapomniałem jakie. Gdzie jest kartka? Eee.
Wyzwanie przyjęte. Gdzie jest jajko? Och, mam tu tylko jedno. Dobra, rozbijamy. Fuj, jakie to obrzydliwe. Ach, jest tu trochę skorupki, ale nie szkodzi. Włączam kuchenkę na maksa. O nie, przypadkowo zepsułem! Na patelni wybuchł ogień! A jak to ugasić? Nie wiem. Zaraz wszystko tu spłonie. A co robić? Musimy to natychmiast wyrzucić.
No dobrze, to ja zacznę robić potrawę z jajek za sto dolarów.
Nie ma tu nic skomplikowanego. Rozbijamy jajka na patelnię. Kładziemy kiełbaski, boczek i smażymy. A ja postanowiłam oddzielić białka od żółtek. Teraz dodaję czerwony barwnik do białka. Idealnie. Mieszamy. I nasze białko zrobiło się czerwone. Wyciskamy je na porcję usmażonego białka. Teraz skręcamy w rolkę. Następnie układamy na talerzu. Świetnie. I kroimy na kawałki.
Na koniec dekorujemy musztardą, rozmarynem i pomidorkami koktajlowymi. Szefie, jesteśmy gotowi. E, nadal wszystko płonie, e, ale jestem gotowy, szefie.
No dobra, spróbujmy. Ale nie dam rady tego zjeść, skoro całość się pali. Co to? Fu, spalony omlet? Spadaj mi stąd! Jane, a ty co masz? O, to wygląda pięknie. Spróbuję. Mmm, to jest pyszne. Zjem jeszcze pomidorka. Świetna robota.
Dzięki, szefie, starałam się.
Dobrze, zobaczmy, co jeszcze tu mamy. Och, angielskie śniadanko. Mmm, pyszne. Mmm, wspaniałe. Wszystkie smaki ze sobą współgrają. Ale zdecydowałem, że wygrywa Jane.
Och, dziękuję!
Jednak po podsumowaniu wszystkich rund w challenge'u wygrywa Alex. Wygrałeś miliard dolarów. Super!
Co? Znowu on?
Jak to? Czemu tak na mnie dziwnie patrzycie? Lepiej stąd spadam.
Podziel się z nami kasą! Dogonimy cię, czekaj!
O, Alex zgubił troszkę dolarów. Wezmę je sobie.
Zacznijmy od lodów. Czekam na wasze propozycje.
Jasne, Jenna, mam już pomysł. Potrzebuję arbuza. Powinien być słodki i dojrzały. Odcinamy górę. Wyjmujemy blender i miksujemy wnętrze arbuza. Robimy sok w arbuzie. Teraz bierzemy cytrynę. Wyciskamy sok z cytryny do arbuza. Wystarczy kilka kropel. Spryskujemy całość chłodzącym sprayem, żeby się zamroziło. Mmm, uwielbiam żelki. Ups, nie widzieliście tego? Muszę je stopić. Użyję do tego palnika. Sprawimy, że żelki będą płynne. O, tak. Świetnie. Super. Gotowe. Teraz przelewam to do kieliszka. W ten sposób. Idealnie. Następnie uformujemy kulkę lodów arbuzowych. I wkładamy ją do kieliszka z żelkami. Wspaniałe lody. Jak wam się podoba?
Wygląda dziwnie, nie zrobiłabym tego. Tyler, co ty tam kombinujesz?
Otwieram puszkę Skittlesów! Och, przepraszam.
Wow, wszystkie Skittlesy podzieliły się według kolorów, nieźle. Wrzucę zielone cukierki do blendera i dam kilka kulek lodów. Wszystko zmiksuję.
Fajnie. Należy to zrobić ze wszystkimi kolorami Skittlesów. Teraz Pringles. Same chipsy mogę zjeść, potrzebuję tylko puszki. Wleję do niego lody. Każda warstwa idzie osobno. Teraz wkładam patyczek. Babciu, czemu nic nie zrobiłaś? A? Masz rację, skarbie, zaraz zacznę. Z czego zrobić te lody? O, mam pomysł. Szefie, spójrz tam. Świetnie. Wezmę lody arbuzowe od szefa, dziękuję. Tyler, bądź dobrym chłopcem, podziel się z babcią resztkami lodów. Dobrze, babciu. Wleję ci do foremki. Myślę, że wystarczy. Wspaniale, wcisnę do środka patyczek i wstawię do foremki. Babciu, jak ty to zrobiłaś? Jenna, próbuj. Wow, ale super! Zacznijmy od tego. Wygląda zabawnie. Mmm, to galaretka z lodami. Ekstra. O, a teraz to. Wygląda jak arbuz. Mmm, jakie pyszne lody. Mniam, mniam. A co to jest? Hmm, czy ja muszę to wyjąć? O, wow, patrzcie! Mmm, ale ekstra! Uwielbiam to. Mamy zwycięzcę! Gratulacje! O tak, zwycięstwo jest moje! Jesteś najlepszy, skarbie. Tym razem zróbcie dla mnie pączka. Uwielbiam słodycze. Poradzicie sobie doskonale, jestem pewna. Oczywiście, wpadłem już na pewien pomysł. Babciu, potrzebuję trochę kasy. Jasne, kochanie, trzymaj. Kup sobie smakołyki. Dzięki, babciu, poproszę pączka. I mamy to. Nie musiałem niczego piec. Właśnie go kupiłem. Co w tym śmiesznego? Bo to po prostu cyrk! Na pewno wygram. Mam walizkę z tajnym składnikiem, który zapewni mi zwycięstwo. Czekaj, czy to pączek i Nutella? Tak, a co? Mam zamiar namalować na nim obraz, to będzie prawdziwa sztuka. Ustawiamy pączka na sztaludze, teraz bierzemy pędzelek i kolorujemy Nutellą. Malujemy obraz na pączku. To będzie tęcza. Dodam też chmury z bitej śmietany. Babciu, i co powiesz? Wiem dokładnie, jak mam odpowiedzieć. Poleję pączka syropem czekoladowym, na pewno pachnie zwycięstwem. To zbyt proste. Naprawdę? No to udekoruję go truskawkami. I co powiesz, szefie? Haha, to nie sprawi, że twój pączek będzie smakował lepiej. Okej, no to dodam jeszcze orzechy. Osobiście pokruszę je na pączki.
Od razu lepiej, co? Moja mała Jenna na pewno to doceni i z przyjemnością zje. Super pączek, babciu. Dzięki. Nie martw się, mam pomysł. Wszystko jest przemyślane. Poleję pączka niebieską nutellą. Następnie posypię wybuchową posypką. O tak. Okej. Teraz bierzemy Oreo. Potrzebuję tylko pół ciasteczka. Ugryzę kawałek i położę na pączku. Teraz rysujemy usta czerwonym kremem. O tak, a białym zęby. Dodaję jeszcze oczy. I mamy to! Pączek Hagi-Wagi! Spróbuj, siostrzyczko. Wow, to imponujące! Jakie to piękne! Wygląda jak Hagi-Wagi. Spróbuję. Mmm, pyszne. A tutaj jest góra pączków z truskawkami, czekoladą i orzechami. Ale ekstra. To mega dobre. Ale co jeszcze zostało? Wow, spójrzcie! Ups, upuściłam. Co za pech. Babcia wygrywa. O tak, dziękuję, kochanie. Jestem taka szczęśliwa. Tym razem chcę jajka. Oczywiście, tylko poprawię czapkę. Tak lepiej. Och, jestem w tym mistrzem, zrobi się. Okej, mam tu jedno jajko. Muszę je tylko ugotować. W czajniku będzie szybko. Babciu, jak ci się podoba mój pomysł? Tyler, jesteś geniuszem. Babciu, nie rób tego. A ja już zrobiłem jajka faszerowane. Udekoruję je zieleniną. Spójrzcie, to jest idealne. Najlepsze, co kiedykolwiek zrobiłem. Jenna mnie wybierze. Już jestem zwycięzcą. Wow, jak szybko! Kochanie, nie martw się, tobie też się uda. Wpadłem na pomysł. Wyciągamy marker. Narysuję buźkę na tym jajku. Spójrzcie, jaki jest szczęśliwy. Babciu, powiedz mi, fajnie to wymyśliłem, co? Jasne, kochanie, jesteś najmądrzejszy. A ja mam większe jajko. Strusie. Trzeba je rozbić. Auć! Ale mocne. Ale ja jestem silniejsza. Rozbijamy je prosto na patelnię. Świetnie. O tak. Czekamy, aż się usmaży. To będzie taka skromna jajeczniczka dla Jenny. Mam nadzieję, że to doceni. Płynne żółtko, fuj.
Bleh. Babciu, jesteś super! Jenna, próbuj. Oczywiście, od czego zacząć? O, faszerowane jajka. Wyglądają pysznie. Mmm, super! A co tu jest? Wow, jaka ogromna jajecznica! Jak ja mam to zjeść? To danie jakoś mnie nie zachęca. Ach, nie chcę. Spróbuję następnego jajka. Proste, ale spróbujmy. Czy to skorupa? I co, ja mam to sama obierać? Ciekawe, co powie. To tak długo trwa. Dlaczego mój brat nie obrał za mnie tego jajka? Niewiele zostało. Och, ciężko mi to idzie. Wiecie co? Jestem już zmęczona. Nie chcę tego jeść. I niczego nie zjem. Nie ma zwycięzcy.
Ale jak to?